Łatwo jest niszczyć. Słyszeliśmy przed chwilą słowa świętego Jana Pawła II. Jesteśmy świadkami, gdy próbuje się niszczyć, gdy próbuje się niszczyć, podważać autorytet świętego Jana Pawła II, podważać jego słowa, w zasadzie wszystko. I dlatego tu jesteśmy. I nie możemy pozostać w domu i my też nie możemy milczeć, bo to dotyczy nas, to dotyczy naszej ojczyzny i to dotyczy naszego papieża, naszego proroka. I nie ma naszej zgody, nie ma naszego przyzwolenia na ten scenariusz, że żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Nie chcemy, by powtarzała się sytuacja, przyszedł do swoich, a swoi go nie przyjęli. W tym dzisiejszym apelu pragnę podziękować świętemu Janowi Pawłowi II za wszystko, docenić, podziękować za ten jego wielki wkład, który jest nie do opisania. Święty Janie Pawle II, wierny pasterzu Kościoła, polecamy Twojemu orędownictwu cały Kościół, prosząc, aby zawsze wiernie realizował posłannictwo Chrystusa, kapłana, proroka i króla. I z ufnością wołajmy: Święty Janie Pawle II, następco Piotra i sługo sług Bożych, módl się za nami. Zjednoczony z Chrystusem, Odkupicielem człowieka,
Módl się za nami.
stróżu Kościoła nauczający prawd wiary,
Módl się za nami.
kapłanie gromadzący Kościół na składanie ofiary,
Módl się za nami.
pasterzu prowadzący owczarnię do nieba,
Módl się za nami.
Ojcze Soboru i wykonawco jego wskazań,
Módl się za nami.
nauczycielu ekumenizmu,
Módl się za nami.
rzeczniku i obrońco prześladowanych,
Módl się za nami.